Cześć wszystkim, zadanie z egzaminu 2018 czerwcowego. Tutaj mamy zadanie z szybkości, no, stosunkowo proste. Standardowe zadanie z tabelkami, czyli to, co już na pewno znacie. Także tutaj zmierzano ze sobą, ok, dobra. Czyli co, najpierw policzymy sobie tutaj stężenia początkowe, tak? No to może mniejszymi. Czyli mamy tak, stężenie 6 moli tlenku azotu, czyli stężenie NO w stanie początkowym, no to jest 6 moli w 2 decymetrach, czyli 6 na 2, no to 3 mol na decymetr sześcienny. No i tak samo obliczymy sobie wodór, czyli stan początkowy, mamy 4 mole wodoru, 2 decymetry, czyli 2 mol na decymetr sześcienny. No dobra, to teraz w sumie nic takiego nie będzie za bardzo. Czyli tak, mamy tutaj reakcję, robimy sobie tabelkę do tego. Niech będzie tak, tak, tak. Ogólnie to co, przy szybkości reakcji właściwie liczą się tak naprawdę tylko te początkowe tutaj, w sensie, że substraty. Mówimy o tym po lewej stronie wszystkim. Strzałeczki reakcji, ale i tak w takim zadaniu zawsze warto sobie wszystko rozpisać, żeby nie było żadnych wątpliwości. Tutaj napiszemy sobie zmianę, jak przy równowagach, prawda, tak samo. No dobra, tego było 2, tego było 3. No to przed reakcją tego być nie mogło. Ok, i tutaj mamy powiedziane 50% ma nam przereagować początkowej ilości, czyli jeżeli tak, no to musi nam tutaj ubyć 1,5. No to tak, jeżeli teraz tutaj mamy dwójkę jako współczynnik, no może sobie weźmiemy tutaj, tu mamy dwójkę i tu mamy dwójkę, czyli jeżeli tego ubywa 1,5, to tego również ubywa 1,5, prawda? To jest taki sam stosunek molowy.
Czyli teraz tak już będąc konsekwentnym, skoro tutaj ubywa 1,5, czy tam tutaj, prawda, a tutaj mamy dwukrotnie mniej, to znaczy, że tutaj 1 druga razy 1,5 musi przybywać, czyli powstawać tego naszego związku, no bo jest dwukrotnie mniej, prawda, a tutaj dokładnie tyle samo, czyli 1,5, no bo współczynnik tu mamy dwójkę. No dobra, i to standardowo dodajemy słupkami, prawda, czyli 3 minus 1,5, no to jest 1,5, 2 minus 1,5, no to jest pół. Tutaj mamy 1 druga razy 1,5, to jest tak naprawdę 1 druga razy 3 drugie, no to jest 3 czwarte, czyli 0,75. No i tutaj mamy 1,5. No i teraz najpierw obliczymy sobie szybkość początkową tutaj z tego równania kinetycznego, które nam podali. Ok. No to tutaj mamy to równanie ogólne, prawda, tej szybkości. No i obliczymy sobie może najpierw początkowy, czyli z tych tutaj, czyli mamy V początkowy, no to nasza stała, ile tam wynosiła, czy nie wynosiła nic. No tutaj nie widzę, żeby była jakaś napisana liczba. No to jak nie ma, no to K razy, no i stężenie NO do kwadratu tutaj mamy, czyli 3 do kwadratu razy 2. Ok, no i teraz po tym naszym procesie, czyli tutaj będziemy mieli z tego, mówimy oczywiście o tych początkowych tutaj, tak samo tutaj, jeżeli chodzi o to, no to użyjemy tego sobie tutaj, tak, czyli mamy prędkość końcowa, no to stała razy 1,5 do kwadratu razy pół. Dobra. No i teraz wystarczy, co mamy zrobić? Obliczyć stosunek szybkości opisanej reakcji w chwili, gdy przereaguje 50% do początkowej. Czyli musimy teraz zapisać sobie szybkość końcowa przez szybkość początkowa. To może zrobimy tak, że ja sobie tutaj tak ręcznie wpiszę razy 1,5, no to jest 3 drugie do kwadratu, tak naprawdę razy 1 druga. No a tutaj mamy k. No tutaj po prostu sobie kopiujemy, czy tam przepisujemy.
No i teraz co? No możemy sobie tak, możemy sobie to skrócić. No i to w sumie tyle, co możemy tutaj zrobić jakoś na razie. No to tutaj mamy tak, 9 czwartych, tak, razy 1 druga przez 9 razy 2, czyli 18. No i tutaj mamy 9 ósmych przez 18 tak naprawdę pierwszych, czyli mamy 9 ósmych razy 1 osiemnasta. No i tutaj możemy sobie skrócić dwójeczka, tak, tu jedyneczka i właściwie tyle, czyli mamy 1 razy 1, no to 1 i 2 razy 8, no to 16, czyli ta szybkość zmniejszy się 16-krotnie w stosunku do początkowej, także to będzie nasza zależność, to równa się to, prawda? Także myślę, że to wszystko w tym zadaniu. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, cześć!